No, y, pierwsze pięć odcinków będą takie, żeby nagrać tylko mecze. Po dwa myślę, żeby to nie było jakieś takie długie. A potem, po pięciu odcinkach, sobie otworzymy te paczki. A ja wiem, po pięciu odcinkach zrobimy taki długi, długi, bardzo długi odcinek z otwieraniem tych wszystkich paczek. A ich będzie ponad sto, myślę. Nie. <clears throat> Tylko odcinków albo dziesięć sobie nagram. <clears throat> I ten. I tu chodzi o to, żeby pozycję wybierać, a ten musi bronić. I to mamy już statystykę. Jak widzicie, tutaj została, ten miał, tego typa ma, jest po prawej stronie pokazany, a mój jest po lewej, od razu mówię. No i przegrałem znowu. Dobra, trzy mecze, bo dwa mecze to za krótko. Nie, dwa mecze, bo chcę. Dwa, dwa i koniec. To jest akurat jest właśnie ten jeden. Moja drużyna nie ma szans z rywalem. Nie ma bata, żebyśmy to wygrali. Nie ma po prostu, no nie ma. Lipa. Do zera to przegramy, Jezus. jedenaście do zera przegramy na początek. I wiesz, pierwszy, pierwszy mecz w tej serii. Oczywiście ja gram długo już tę grę, nie będę resetować, bo za długo gram w nią, żeby resetować wszystko. Pójdzie dziesięć do zera. No i chyba będzie. dziewięć jeden niech chociaż będzie. Ten marny jeden punkt niech chociaż będzie. No nie. Początek dziesięć zero. Nie komentuję tego meczu, ale mam punkty do kwalifikacji FUT Champions. Jak będziecie chcieli, mogę też nagrać, streamować FUT Champions. Czy w sumie nagrywać FUT Champions, albo streamować. Może będę streamować. Dobra, pierwszy, nie, drugi kończ, i kończący odcinek mecz. No, trzy minuty, znaczy około trzech, no, pięć sześć minut będzie trwać odcinki. Jak, jak będziecie chcieli, mogę robić dłuższe. Od na przykład od jedenastego odcinka mogę robić dłuższe. Mi to bez różnicy, mogę nawet cztery pięć meczów nagrywać na odcinek. Jak będziecie chcieli. Więc wszystko od was zależy.
Jest niepewnik, no. Więc teraz tak, Torresa dajemy. Dziś nie mają czym obronić. Sorry, że ciągle tak robię, ale on jakiś taki nawyk. <sighs> Mateusz. Miał tyle co mój, to by nie miał szans, bo dziewięćdziesiąt sześć by miał. Bo mój tyle ma niestety. No właśnie, Lewandowski. Breitner, Jezus. No i mam przykichane, bo muszę kimś atakować. O, ten ma nawet niezły atak. Okej. Nie może być remis. Chyba będzie remis. A nie, bo to jest jakiś dobry pewnie. James i to jest remis. Przegrana dziesięć zero i remis cztery cztery. I mam, i zrobię jeszcze coś innego. Yy, kwalif-, kwalif-, zakwalifikuję się do kolejnego Champions. No. To cześć. Do kolejnego odcinka, który będzie za kilka minut. Cześć.